Najbardziej.
<laughs> To dobre. Zepsuło wam się?
Nie, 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 wszystko w porządku.
Wie pan, ja myślę, że nie ma pan czasu, żebym panu to wszystko <laughs> opowiedziała. Fascynujące jest to, co kochamy robić i nasza pasja jest fascynująca. Akurat ten zawód jest moją pasją. Mam to wielkie szczęście, że w życiu wykonuję zawód, który jednocześnie jest właściwie moim hobby. E, więc nikomu nie wytłumaczę, co jest w tym pasjonującego i fascynującego, jeżeli sam ktoś tego nie czuje. Tak, to prawda. To straszne. Rzeczywiście miałam ze dwa, może trzy razy, że wychodzę na scenę i nie wiem, co to jest za sztuka i nie wiem, co mam mówić. Strasznie <laughs> męczący sen. Strasznie męczący.
A przy filmie jak to wygląda?
Nie, takich snów nie miałam. Filmowych nie. To było związane ze sceną. Nie mogę powiedzieć, która była najbardziej wartościowa. Mogę powiedzieć, że największą słabość mam do Róży. Że to jest postać, którą darzę szczególnym sentymentem i jakąś taką czułością. Natomiast lubię je wszystkie, te, te bohaterki, które zagrałam. Natomiast nie mogłabym powiedzieć i je wartościować, to zupełnie nie. Róża po prostu wzbudza we mnie czułość cały czas. Ja w ogóle czasami żałuję, że będąc aktorką nie mogę obejrzeć tych filmów um, jako widz. Ja nigdy nie będę widzem tego filmu. Ja zawsze będę miała tę nadwiedzę, zawsze będę pamiętała, jak to robiliśmy, będę pamiętała rodzaj mojej refleksji, jak nad tym pracowałam. Natomiast rzeczywiście, zresztą w ogóle nie oglądam filmów ze sobą, no, znaczy oglądam raz i nie ma potrzeby później, żebym nie, nie puszczam sobie na <laughs> D V D filmów ze mną. Natomiast z Różą, kiedy czasami nawet pokazują fragmenty gdzieś w jakichś programach, ja się denerwuję. Nie lubię oglądać tego, ale mam nadzieję, że za jakiś czas włączę sobie i to obejrzę, bo chciałabym to jeszcze raz zobaczyć.
Mhm.
Paweł pracuje, dla niego film jest w ogóle procesem, więc bardzo dużo rzeczy było zmienionych na planie nawet i pracowaliśmy nad tym, że ja mówię, Paweł, ale ja już tę scenę grałam. On mówi, tak, ale wtedy Jurek Trela przyszedł do ciebie, a teraz ty przyjdziesz do Jurka Treli. I na przykład robiliśmy warianty. On to później pięknie, bardzo pięknie poukładał tę opowieść i zrobił taką, jaką, jaka jest. Natomiast co do tego wizualnego i do tej estetyki, no to nie, nie wiedziałam, bo na przykład dla mnie jest bardzo ważne, jaki jest plan, kiedy ja gram. Ja, ja muszę wiedzieć jako aktorka, czy to jest blisko, jak blisko to jest, dlatego że trochę innych środków się używa wtedy. E, na przykład Paweł mówi, to jest zbliżenie. Ja mówię, no dobrze, no to super, no to jest zbliżenie, no wiadomo, tam jesteśmy dogadani, akurat Paweł też bardzo tego pilnuje, wszystko mówi, co chce. Ale później sekretarka planu, skrypt, Karolinka mi pokazała fotografię monitora.
Ja mówię, jakie to jest zbliżenie, jak ja jestem w lewym dolnym rogu? Byłam bardzo zdziwiona, bo wcześniej nie miałam takiego, nie, nie miałam świadomości, że oni to w taki sposób filmują. Wiedziałam, że to jest wszystko ładnie, tu pilnują kadrów, ale jednak później z tą estetyką nie do końca miałam świadomość taką. Dopiero już później, jak zobaczyłam pewne fragmenty, Paweł mi pokazał, no to już wiedziałam, że, że też to jest niesamowite, że tak precyzyjnie zostało to zbudowane. Spotkanie z, z Agatą, która nigdy nie grała, było bardzo ciekawe, ale z tego powodu, że Agata jest niezwykle interesującą osobą. Z amatorem, to znaczy z człowiekiem, który nie grał. Inaczej się gra, ja muszę inaczej bodźcować, inaczej namawiać na pewne rzeczy, bo i podczas partnerowania, czyli ja czasami inaczej grałam, jak były ujęcia na Agatę, to ja trochę inaczej grałam niż jak były ujęcia na mnie, bo musiałam ją trochę silniej bodź-, bodźcować niż aktora. Ale to spotkanie uważam za niezwykle ważne w moim życiu, również aktorskim. I też myślę, że sporo się od niej nauczyłam. Taki, takiego jakiegoś pewnego luzu i takiego niepoważnego traktowania tego wszystkiego. Także, ale Agata jest y, um, niezwykłą osobowością i kamera to widzi.
Mhm.
I Agata nie musiała umieć grać, bo kamera widziała to, co miała zobaczyć i co było potrzebne do tej postaci.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.